Rozdział sto dwudziesty dziewiąty. Śmierć pułkownika Kurka. Kapitan Michalak biegł więc po pomoc. Z meldunkiem, że wychodzi natarcie niemieckie, że amunicji nie ma, że łączność zerwana. Szukać majora Stańczyka, dowódcy szesnastego baonu. Tymczasem już od drogi polskich saperów z miejsca dowództwa piątej Brygady udał się na plac boju dowódca tej brygady, pułkownik Kurek, aby wykonać rozkaz konsolidacji na San Angelo. Wysoka, smukła postać pułkownika dobrze była znana każdemu żubrowi i z Iraku, i z ćwiczeń wysokogórskich w Libanie, i z odcinka nad Biaggio, i z pierwszego natarcia, kiedy znajdował się wśród nich. Ranny nad Wartą, jako dowódca dwudziestego ósmego Pułku Strzelców Kaniowskich, niewola niemiecka, ucieczka na Węgry, Francja. Ojciec Bocheński mi mówił, że w czasie francuskiego ratuj się kto może, uwagę jego w tłumie znędzniałym, oberwanym i popychającym się zwróciły wyczyszczone na glans długie buty. Kiedy spojrzał od nich w górę, ujrzał spokojną, doskonale wygoloną twarz polskiego pułkownika. To był pułkownik Kurek. Pójdziemy tam, gdzie się biją, powiedział ze spokojnym uśmiechem i istotnie znalazł się w Anglii. Cichy, spokojny, zakochany w muzyce, wyrozumiały dla innych, twardy dla siebie. Skromny aż do przesady. Pułkownik Kurek wyruszył między godziną ósmą i dziewiątą w towarzystwie majora Harcaja, szefa oddziału operacyjnego Kresowej, który był przy pułkowniku Rudnickim, aby poprowadzić natarcie na miejscu. A miał jeszcze przy sobie dwóch łącznościowców, poruczników Wołczackiego i Parchamowicza, radiotelegrafistę szeregowca Beka, telefonistę i pocztowego. Szli z rzadka ostrzeliwaną ścieżką na pozycję czternastego baonu. Szli dalej, szukać majora Stańczyka. Batalion szesnasty zajęty był wyduszaniem pozostałych na widmie bunkrów niemieckich, które wciąż były czynne i należało ruszyć go w przód. Zwłaszcza, że dotarł już kapitan Michalak, szukający Stańczyka, i melduje o sytuacji. Spotykają podpułkownika Kamińskiego, który idzie z niewielką grupką żołnierzy, wysforowawszy się daleko przed swój batalion.
Podpułkownik Kamiński, idący za czołową kompanią pierwszą, wstrzymał się, czekając, aż zalegające druga, trzecia i czwarta dociągną. Przegląda bunkry po niemieckie, przynosi z nich czekoladę i papierosy, które rozdaje. Pułkowniku, mówi pułkownik Kurek do podpułkownika Kamińskiego. Trzynasty musi pomóc i iść w przód, bo czubek siedemnastego odcięty i wyduszą. Kamiński uśmiecha się swoim dobrym uśmiechem. Ten czterdziestokilkuletni rezerwista, który nigdy nie będąc oficerem służby stałej, doszedł do stanowiska dowódcy batalionu i stopnia podpułkownika, zachował jakiś rozbrajający chłopczyński uśmiech. Za słaby mam batalion na to zadanie, uśmiecha się, ale rozkaz to rozkaz. Siadam i piszę. Pchnął kartkę z rozkazem do tyłu, sam pobiegł dołączyć do swojej czołowej kompanii. Kurek ze swoim otoczeniem też ruszył. Prowadził kapitan Michalski. Posuwają się coraz wolniej, bo ogień jest coraz większy. Po godzinie już są po tamtej stronie widma. Poczynają wchodzić na małe San Angelo, na którym ma stanowisko major Baczkowski. Pada na nich koncentracja ogni ciężkich moździerzy. To Niemcy przygotowują natarcie, które odrzuciło śpiewających hymn. Krzaki się skończyły, trzeba przesuwać się po nagich głazach skokami. Michalak wysforował się powiadomić Baczkowskiego. Ledwo odbiegł z dziesięć kroków, zapadł pod silnym ogniem. Zapadł w tyle i Kurek ze swoimi. Pułkownik Kurek padł niekorzystnie, na lewo, o cztery kroki od Harcaja. Panie pułkowniku, tutaj! Wskazuje major Harcaj. Istotnie, miejsce idealne. Dwa ogromne głazy przedzielone wąską luką. Szczupły pułkownik Kurek padł w tę lukę. W tym skoku przynajmniej jest bezpieczny. Major Harcaj leży tuż za nim. Silny huk, kurz. Zasypany Harcaj usiłuje rozeznać, co z pułkownikiem. Widzi z ulgą jego podeszwy leżące w niezmienionej pozycji. Tymczasem porucznik Wołczacki woła: pułkownik zabity! Istotnie, pocisk moździerza przyszedł na wprost i trafił w głowę.